Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz Hałdys. Wszystkie aktualności związane z moją działalnością znajdziesz na HALDYS.PL. Dzisiaj o Twojej energii, a raczej jej braku. Zmęczenie, przytłoczenie, a może prokrastynacja? Wiele rozpoczętych spraw i na wszystko brakuje Ci czasu? No jeśli brzmi znajomo, koniecznie zostań ze mną do końca, bo nie zostawię Cię bez narzędzi, bez wartościowych informacji. Natomiast na początek przenieśmy się do roku 1927. Bluma Zeigarnik, psycholog z Rosji, która odkryła ciekawy bardzo tak zwany efekt Zeigarnik. Dokonała najpierw prostego spostrzeżenia, siedząc sobie w restauracji. Kelnerzy pamiętali zamówienia klientów aż do chwili ich opłacenia. Później, cudzysłów, wymazywali je ze swojej pamięci krótkotrwałej. Na tej podstawie Bluma podjęła się kolejnych eksperymentów. To było bardzo interesujące, bo zobacz, do momentu opłacenia zamówienia ten kelner pamiętał to wszystko, czyli jego pamięć krótkotrwała wiedziała, o co chodzi. Natomiast jak już zostało to zapłacone, pętla została zamknięta, to przeszedł do kolejnego tematu i już tym sobie głowy nie zawracał. Efekt Zeigarnik to zjawisko, które sprawia, że niedokończone zadania wciąż przyciągają naszą uwagę. Gdy przerywamy coś, nad czym pracujemy, nasz umysł tworzy otwartą pętlę myślową, o której wspomniałem. To wewnętrzne napięcie staje się bodźcem do powrotu do przerwanego działania. To właśnie odkryła Bluma Zeigarnik. Niedokończone obowiązki częściej zapadają nam w pamięć krótkotrwałą, czyli to, co rozpoczęliśmy, cały czas o tym pamiętamy, nie jest to skończone, tak jak to zamówienie u naszego kelnera. No i co się dzieje? Cały czas to za nami, cudzysłów, chodzi. Może to skutkować, co gorsza, rozproszeniem i zmniejszać naszą efektywność. A co za tym idzie? No marnujemy swoją energię. Mamy otwarte pętle. I na pewno miałeś problem z podjęciem jakiejś decyzji w życiu. Jest ich naprawdę sporo. Od takiej niewielkiej, w co się ubrać o poranku albo wieczorem, jakie rzeczy przygotować, po duże życiowe zmiana pracy, czy też podjęcie prywatnych zobowiązań, małżeństwo albo rodzicielstwo, albo dziecko do której szkoły wysłać i tak dalej, i tak dalej. Jest całe mnóstwo, nie będę tutaj przytaczał, bo doskonale wiesz, ile w twoim życiu tych decyzji jest do podjęcia. Czasami są takie decyzje, gdzie dajemy sobie to przyzwolenie na to, żeby zebrać trochę więcej informacji, żeby troszeczkę tą decyzję, żeby ona dojrzała, tak? Żebyśmy mieli chwilę czasu. To jest świadome, to jest ok w tym momencie. Natomiast wtedy, kiedy odwlekamy coś, chcemy podjąć decyzję, ale w zasadzie nie, muszę zająć się teraz pracą, albo zajmę się tym za 3 godziny, albo jutro, albo za 2 dni, to tak naprawdę, jak u tych kelnerów, cały czas pamiętamy naszą decyzję. Do podjęcia oczywiście, cały czas pamiętamy nasze zamówienie. Niestety nie zamykamy tych pętli. Co za tym idzie, tak samo w życiu, kiedy mamy jakieś zadania do zrealizowania i cały czas o nich myślimy, nie zamykając tej pętli, no to niestety tracimy energię. Zadanie jest niezrealizowane, niezrobione, my już się zabraliśmy za coś innego i tak naprawdę obsługujemy wielu gości w restauracji, nie domykając danych zamówień, a może inaczej, nie przyjmując zapłaty. No, nie realizujemy tych zamówień jak należy. Więc to jest bardzo istotne, ażeby tej energii naszej nie marnować, czyli te zadania realizować w pełni. A jak to zrobić, to przejdę dalej. Bo jest coś takiego jak multitasking. Co ciekawe, wiele ogłoszeń o pracę wpisuje nasze wymagania multitasking. Uwaga, to jest nic innego jak przeskakiwanie między zadaniami. To jest switch tasking. Nie robisz tych rzeczy równolegle, tylko przeskakujesz. Mylnie masz wrażenie, że robisz je równolegle. No bo uwaga, gwiazdka oczywiście. Kluczową kwestią jest rodzaj łączonych zadań. Bo co innego, jak chodzisz po schodach i słuchasz podcastu, no to faktycznie robisz te rzeczy równolegle. Natomiast jak przygotowujesz prezentację, jakiś raport miesięczny z dwóch różnych działów i to mają być dwie różne prezentacje i między nimi przeskakujesz, no to niestety mamy problem. Bo badania neurologiczne pokazują, że ludzki mózg nie jest przystosowany do jednoczesnego skupiania się na kilku wymagających, uwaga, naszej uwagi czynnościach. Inne też badania wskazują, że mózg potrzebuje średnio, uwaga, to jest istotne, 20 minut, aby ponownie wejść w stan głębokiego skupienia, tak zwany stan flow po tym rozproszeniu. To jest taki stan, nie wiem, czy jeździsz na nartach, natomiast będzie to bardzo dobrze tutaj można sobie zobrazować, kiedy jest narciarz, zjeżdża stokiem w dół, on ma taki stan, cudzysłów, flow, tak? On jest tam całym sobą obecny. Tak jak wielokrotnie Jacek Walkiewicz powtarzał, jak Adam Małysz rozpędzał się i oddawał swój skok, to on musiał być 100% zaangażowany. Tam był jego stan flow. I tak samo jak ty się angażujesz w zadanie, to 100% jesteś tutaj zaangażowany.
No i tak jak tutaj wspomniałem, jeśli chodzi o sam multitasking, switch tasking, to ładnie to się też nazywa, ponosimy koszt tego przeskakiwania między zadaniami, bo skutkiem jest spadek jakości i tempa pracy, zmęczenie psychiczne. I oczywiście na początku tego nie zauważamy, ale gdyby każdy z nas widział pasek takiej mocy na swoim ekranie albo gdzieś na zegarku, gdziekolwiek, to by widział, co go to kosztuje. A z multitaskingiem bardzo mocno koreluje multiscreening. Kolejna ciekawostka, bo jest to patrzenie na ekran telefonu, ekran na przykład laptopa, telewizora, przeskakiwanie, czyli zrobilibyśmy sobie tak samo switch screening, przeskakiwanie między ekranami, bo tutaj oglądamy jakiś film, a tu chcemy coś kupić na Allegro, a może komuś odpisać i tak dalej. I uwaga, co z naszą energią wtedy się dzieje? Jest przeciążony układ nerwowy i to prowadzi do deficytów i uwagi, i obniżenia koncentracji. Bardzo łatwo jest to sprawdzić, oglądając jakiś film i próbując odpisać na jakąś wiadomość. No, często nie skupiamy się albo na jednym, albo na drugim. Niestety to nie jest prawdziwy multiscreening albo switch screening, ten, który uważamy, że moglibyśmy zrobić dwie rzeczy naraz tej samej jakości. One nie będą tej samej jakości, co więcej, nasza energia pójdzie w dół. Ale jak jesteśmy już przy telefonie, no cóż, tutaj można dodać. Wszyscy mówią o social media, jakie to jest zło, co się tam dzieje, rolki, jak to nas wciąga i tak dalej. No i cóż, nie sposób się z tym nie zgodzić, jeśli chodzi o naszą energię. Bo tak dokładnie jest. Nasza pamięć krótkotrwała, ona, jak sama nazwa wskazuje, jest krótkotrwała. I im więcej różnych takich informacji przyswoisz w ciągu dnia, tym bardziej oddziałuje to na twoją energię. Więc teraz każda rzecz, którą słuchasz, jak na przykład teraz tego podcastu, za co jestem ci bardzo wdzięczny, bo przygotowując ten podcast wewnątrz dbam o to, żeby informacje, które tutaj do ciebie trafiają, były wartościowe. No i jeżeli poświęcasz uwagę w ciągu dnia na jakieś rzeczy, które budzą w tobie strach, lęk, albo no są tam wesołe kotki tylko i nic więcej, to tak naprawdę te informacje pobierają twoją energię. To nieistotne, jakie to są informacje. No, te, które budzą lęk i strach, zdecydowanie jeszcze podnoszą tutaj kortyzol i tak dalej, więc one będą powodowały większą stratę. Natomiast te social media, one powodują niestety, że nasza energia idzie w dół.
Ale przy tym wszystkim dla mnie kluczowe jest to, jak to się kształtuje, jeśli chodzi o powiadomienia w telefonie, bo to bardzo mocno drenuje nas z energii, kiedy mamy smartwatche podłączone do telefonów, mamy mnóstwo powiadomień, tu dostaliśmy SMS-a, tu ktoś dzwoni, tu czytamy, tam staramy się oddzwonić, pracujemy, mamy pocztę, Outlook, dostaliśmy maila, zaraz chcemy na niego odpowiedzieć, dostaliśmy powiadomienie, ktoś dzwoni na telefon stacjonarny, ktoś na prywatnym telefonie napisał coś na Messengerze, wysłał na WhatsAppie. Sam słyszysz, jaki miałem słowotok. Tak właśnie działa nasz mózg podczas takich sytuacji. Te powiadomienia, znowuż, wydaje nam się przecież to nic takiego. Natomiast bardzo mocno drenują nas z energii. A żeby lepiej to zrozumieć, to dzisiaj mój aparat mowy jest mniej rozgrzany z tego, co zauważyłem albo zasłyszałem, natomiast idziemy dalej, ponieważ mamy bardzo dobrą ciekawostkę, która dzisiaj uśmiechnąłem się, bo zacząłem rozumieć jeszcze więcej, dlaczego ta energia jest tak kluczowa i dzięki czemu, albo może przez co, ona nam tak spada. Idąc do naszych powiadomień, do social media, do multiscreeningu i różnych tego typu rzeczy, mamy porządek, czyli to, co nas otacza, jak mamy na biurku, jak mamy w domu, czy każda rzecz ma swoje miejsce, czy raczej jest wszystko porozkładane, porozwalane, tak zwany artystyczny nieład. No i czym trzeba zapłacić za ten artystyczny nieład? Uwaga teraz. Każde oko zawiera około 120 milionów pręcików i 6 milionów czopków, fotoreceptorów odpowiedzialnych za wykrywanie światła, kolorów i szczegółów widzianego obrazu. Informacje te są przekazywane przez nerw wzrokowy do kory wzrokowej w płacie potylicznym. No dobrze, ale co to dla nas oznacza? Jeszcze chwila. Gdzie następuje ich zaawansowana obróbka? Proces ten obejmuje analizę kształtów, ruchu, kolorów oraz przestrzennej lokalizacji obiektów, co wymaga ogromnej ilości energii, która jest pobierana z mózgu. To jest klucz. Wymaga ogromnej ilości energii, która jest pobierana z mózgu. Szacuje się, że nawet do 50% zasobów energetycznych naszego mózgu może być angażowanych w procesy przetwarzania bodźców wzrokowych. To są słowa magister inżynier Anny Rembiszewskiej, właścicielki i współzałożycielki marki Bryloteka. Oczywiście bez tej mojej wstawki tam w środku dotyczącej tego, ażebyś jeszcze chwilę zaczekał, bo zaraz dojdziemy do meritum. Natomiast nasze meritum to jest, że szacuje się, że nawet do 50% zasobów energetycznych naszego mózgu może być angażowanych w procesy przetwarzania bodźców wzrokowych. A zatem dbaj o te oczy.
Okulary z filtrem do komputera, okulary blokujące niebieskie światło przed snem i najlepiej około 2 godziny nie korzystać z żadnych wyświetlaczy. Dużo jeździsz samochodem, przecież cały czas przyjmujesz światła reflektorów, czy też jeździsz nocą, zadbaj o te oczy. To podniesie poziom twojej energii, a raczej nie będziesz jej tak tracił, bo to jest bardzo istotne. Można stosować krople do oczu, żeby nawilżać te oczy, natomiast warto się to skonsultować ze specjalistą, bo tak jak wspomniałem o multiscreeningu, tak jak wspomniałem o używaniu różnych wyświetlaczy, no to nasze oko ma tutaj dużo, dużo pracy. Ale nie tylko nasze oko, bo co się okazało? Słynna wyprawa, polska wyprawa na K2, która miała miejsce w roku 2017. Polski Himalaizm zimowy ogłasza: Polacy ruszają na K2. Koszt wyprawy wynosi 1,3 miliona złotych. Tak w swojej książce napisał Krzysztof Wielicki, natomiast kluczowe dla nas jest to, że ta wyprawa różniła się od poprzednich. A różniła się przede wszystkim, no zacytuję kilka tutaj zdań. W bazie miałem lepszy internet niż w domu. Żartowaliśmy, że wypadałoby postawić antenę w obozie drugim. Wszyscy chcieliby się wtedy wspinać, mówi Marek Chmielarski. No i Wielicki przyzna później, że danie wszystkim dostępu do internetu było ogromnym błędem. Zespół trudniej się przez to mobilizował i miał problem z ustalaniem priorytetów. Wychodząc z namiotu, patrzę, a Adam Bielecki kręci się wokół z telefonem w ręku, robi selfie, wraca do mesy, siada przy komputerze i wrzuca zdjęcia do sieci. Inni podobnie, nie potrafię zrozumieć, co oni w tych telefonach robią. No i tak właśnie pisał Krzysztof Wielicki, bo za jego czasów wyglądało to trochę inaczej. Napisał, że ludzie z jego pokolenia otwierali akurat w tamtym czasie pół litra, jeszcze nie mieli tych badań, które my mamy teraz. Natomiast istotne jest to, że śpiewali góralskie piosenki, grali w karty, a oni niby razem, a jednak osobno. Jakby każdy był na własnej wyprawie. Tak dziwił się Wielicki, Krzysztof Wielicki. I ten internet, te telefony niestety nie przyniosły niczego dobrego, bo jednak trzeba było się wspinać, trzeba było tworzyć zespół. No a każdy był rozproszony. Gdzie koncentracja, gdzie uwaga. Oczywiście to jest jeden z elementów tutaj. Nie będziemy sądować, że to wpłynęło w 100%, natomiast na pewno miało bardzo duży wpływ na to, że ten zespół nie funkcjonował jak należy. W tak zwanym międzyczasie Światło w moim studio troszeczkę odmówiło posłuszeństwa, dlatego może podczas tego czytania musiałem się posiłkować światłem awaryjnym, ale takie rzeczy też się zdarzają. Natomiast na moich oczach oczywiście okulary. I podam Ci przykład, co się wydarzyło wczoraj. Nagrywałem wideo do kursu online, który niebawem będzie dostępny i zajęło mi to około 1,5 do 2 godzin łącznie ciągłego nagrywania, gdzie byłem oświetlony lampami. No i ta godzina była dosyć już późna, 19, no szewc bez butów chodzi. Z jednej strony chciałem dowieść zadanie, a z drugiej strony wiedziałem, że robi się już późno. I wiesz, co się wydarzyło? Nie mogłem zasnąć. Niestety nie mogłem zasnąć z tego względu, że cały czas przez czas trwania nagrań, niestety, ale byłem naświetlany lampami, niebieskim światłem. Miałem okulary, ale to nie były okulary, które blokują całkowicie niebieskie światło, więc niestety, ale później tego odżałowałem. Byłem bardzo pobudzony, zamiast gotowy do spania. Jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo istotna, o której wspomniałem na samym początku. Prokrastynacja. No dobrze, co z tą prokrastynacją? Tutaj Przemek Gerszman w swoim newsletterze 52 notatki przywołuje słowa Andrew Hubermana. Sławetny Andrzej, jak się mówi w środowisku ludzi związanych z nauką, oczywiście pół żartem, pół serio. I Andrew Huberman napisał: jeśli trudno ci zabrać się do pracy lub utrzymać koncentrację, istnieje duże prawdopodobieństwo, że przerwa między pracą a tym, co robiłeś wcześniej, była zbyt stymulująca. Gdy chcesz usiąść do pracy lub nauki, to bardzo ważne jest, aby ograniczyć liczbę bodźców sensorycznych nie tylko w trakcie tej aktywności, ale też przed nią. Uruchamiają one wspomnienia, skojarzenia i myśli, które nadal zostają ci w głowie, pomimo że zająłeś się już innym zajęciem. No i to dlatego czasem, gdy czytasz książkę, dopiero po chwili się orientujesz, że nic nie pamiętasz ze strony, którą właśnie przewróciłeś. Nie zwracałeś na nią uwagi, bo twój mózg wciąż przetwarza wcześniejsze bodźce sensoryczne. Andrew ma na to oczywiście rozwiązanie, które zaraz zacytuję. Natomiast tutaj już z mojej strony, kiedy jestem po jakimś spotkaniu, robię sobie przerwę, robię notatki najpierw z tego spotkania, a później robię sobie przerwę w postaci 5-7 minut i idę sobie na spacer. Nie, staram się niczego nie używać, już nie słuchać, tylko po prostu pobyć sam ze sobą. Staram się nie przyswajać kolejnych bodźców. I dzisiaj miałem taką sytuację, że przed tym nagraniem przygotowałem się do tego nagrania, a po nim zrobiłem sobie trening, układałem sobie myśli w głowie. No i mam taki zwyczaj, że jak robię trening, to pomiędzy seriami łapię jakąś książkę, czytam informacje. Natomiast no dzisiaj tego nie zrobiłem. Z tego względu, że no jak, zacznę czytać coś innego, zacznę o tym myśleć, a tu jest temat do nagrania. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o tematy związane z prokrastynacją. Często odkładamy coś i myślimy jeszcze o tym zadaniu, które robiliśmy wcześniej i tak dalej. Warto jest się ponudzić. Więc jakie jest rozwiązanie od Andrew? Jedną rzeczą, którą robię, zanim usiądę do pisania, nagrywania podcastu czy jakiejkolwiek pracy, jest to, że najpierw staram się znudzić tak bardzo, jak to tylko możliwe. Usuwam ze swojej uwagi jak najwięcej bodźców i w ogóle staram się ograniczać ilość informacji sensorycznych, które docierają do mojej przestrzeni. To jest bardzo istotne tutaj, bo nie jesteśmy jak sklep całodobowy. Oczywiście polecam tutaj newsletter Przemek Gerszman, 52 notatki, to są jego zapiski, cudzysłów. I jeśli nie jesteśmy jak sklep całodobowy, to do czego to doprowadziło? Kończąc już, temat bardzo istotny i interesujący i może trochę kontrowersyjny, bo to już jest moja opinia, moje zdanie. Uważam, że jest aktualnie plaga ADHD. I wyobraź sobie teraz taką sytuację, że dawno, dawno temu ADHD było czymś nienaturalnym, ludzie w ogóle nie chcieli się do tego przyznać. Dzisiaj, jak grzyby po deszczu, ludzie przyznają się do ADHD publicznie, że to jest ich ADHD i tak dalej, i tak dalej. No i część ludzi, którzy też się nie przyznaje publicznie, bo nie prowadzą takiego życia, no nagle ma oznaki tego ADHD. Jeśli chodzi o wspomnianą przeze mnie plagę ADHD, zobacz, jak to jest, kiedy mamy multitasking, multiscreening, kiedy mamy wiele otwartych pętli zadań, kiedy korzystamy z tego telefonu przed snem, o poranku, zaraz po przebudzeniu, czytamy nowe informacje, zapychamy naszą pamięć krótkotrwałą, nie mamy kiedy tego wszystkiego sfragmentować porządnie, zapamiętać tych treści. Są one krótkie, czasami marnej jakości. I do czego to prowadzi? Do tego, że co chwilę przeskakujesz, twoja uwaga co chwilę przeskakuje. I dlatego mówię, że jest plaga ADHD, z tego względu, że wiele osób, które 10 lat temu nie miało problemu z koncentracją, z uwagą, nagle dzisiaj rozpoczynają jedno zadanie, nie kończą, przeskakują do kolejnego, tu podnoszą telefon, tam rzeczy rozgrzebane, a w zasadzie to myślą o czymś innym. I o ile tutaj absolutnie nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, jeśli chodzi o samo schorzenie zdiagnozowane, o tyle jeśli chodzi o takie zachowania, które są wywołane właśnie poprzez to, co zabiera nam energię i powoduje rozproszenie, niech będzie dla Ciebie zastanawiające. Czy właśnie te wszystkie rzeczy, które mają nam służyć, cudzysłów, tak, czyli to, żebyśmy robili więcej, czy to nie prowadzi do tego, że w istocie robimy mniej i niedbale? Więc to zabiera Tobie energię. I nie tylko Tobie, bo oczywiście mi również. Ja codziennie dokonuję wyborów, tak żeby tej energii tracić jak najmniej, tak żeby nie było takich sytuacji, jak powiedziałem Tobie, że wczoraj nagrywałem kurs i niestety chciałem to wszystko dokończyć tego dnia, bo założyłem sobie, żeby to zadanie mieć zrealizowane, a mimo wszystko musiałem za to zapłacić energią. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Życzę Ci, żeby jak najmniej było strat tej energii, żebyś funkcjonował jak w najlepszym stanie, na najlepszym poziomie, z energią, proaktywnością do działania. Tym samym pozdrawiam serdecznie. Dariusz Hałdys, HALDYS.PL.